Witam Państwa, dzień dobry. Zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Czy elity chciały wywołać ogromne tsunami, bombardując wulkan na La Palma? Materiał z 5 listopada 2021 rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek, a więc zaczynamy. 29 października 2021 roku, 40 dni od początku erupcji Cumbre Vieja. Jak dotąd nie byliśmy świadkami tsunami. La Palma nie rozpada się na kawałki, nie wpada do oceanu i nie wnosi megafali, by zmyć części naszej cywilizacji. Raczej mogło do tego nie dojść. Różnie to jest z punktu widzenia sierpień 2024 rok. Tylko oczywiście jak to może wyglądać, umieszczam materiał. Cóż, postanowiliśmy przyspieszyć ten proces. Pewien mądry facet ogłosił plan zbombardowania ujścia wulkanu bombami samolotów wojskowych, a tym samym, cudzysłów, rozwiąże wszystkie problemy. Elegancki pomysł, cudzysłów, szef hiszpańskiej wyspy Homer Wspólnoty Autonomicznej Wysp Kanaryjskich Consimiro Curbero zaproponował rzucenie bomb na wybuchający wulkan na wyspie Palma, aby nadać właściwy kierunek przepływom lawy. W komentarzu do gazety El Mundo. Raczej to niekoniecznie może być dobry pomysł, najlepsze by było użycie technologii HAARP i sprawienie, żeby wybuchł na jeszcze większych obrotach, lub jeżeli coś takiego istnieje, a ja sądzę, że istnieje, broń tektoniczna, która doprowadzi do określonej amplitudy trzęsienia ziemi i bum, i wulkan wybucha. Tak to wygląda. Czy nie ma samolotu, który lata, wleć i rzuć bombę, bum. Zasugerował Curbelo. Jest, użycie atomówki to jest mniejszy stopień, że może do czegoś dojść. Lekkie jakieś trzęsienie ziemi, na tym będzie koniec. Atomówka to raczej pochłonie całą energię, raczej wulkan, a jest duży, pochłonie całą energię, raczej wulkan, superwulkan bardziej i to niewiele da. Tak ja to widzę, cudzysłów. Może to mówię, to głupota, ale wydaje mi się, że z technologicznego punktu widzenia powinniśmy spróbować, powiedział Curbelo, proponując przetestowanie w praktyce opcji, którą zaproponował zbombardowanie wulkanu. Zauważ, że na wyspie Palma, na Wyspach Kanaryjskich odnotowano ostatnio setki trzęsień ziemi o sile nie większej niż 4,9 Richtera.
W 1935 roku wulkan Mauna Loa na Hawajach wybuchł i zagroził lokalnemu miastu Hilo, skłaniając wulkanologów do zwrócenia się do US Army Air Service z misji przekazanej George'owi S. Pattonowi do nadzorowania zbombardowania strumieni lawy w celu ratowania miasta i jego zaopatrzenie w wodę, które było zagrożone przez lawę napływającą z prędkością mili dziennie. Mówiąc o trzęsieniach ziemi, tezy Cumbre Vieja mają sztuczne pochodzenie, ponieważ są ułożone w kwadratowe zagnieżdżenie, co jest sprzeczne ze wszystkimi znanymi prawami fizyki. Po prostu przejdź do miejsca aktywności sejsmicznej i powiększ ten obraz, chyba to link, zgadza się. Wstrząsy są zaznaczone na czerwono. Jak ładnie działa natura, gładko i liniowo. Miły dla oka, nie tak jak w innych miejscach na Ziemi, gdzie też chwieje się w grona, a wszystko jest zasypane. Niestety lub na szczęście taka zgrabna siatka może mieć wytłumaczenie. Jest to albo lokalizacja czujników zainstalowanych wokół wulkanu, albo cały łańcuch zaworów wzdłuż grani oddzielających obszar osuwiska. Ale kto wie, jak widać, maksymalne wzniesienie powierzchni znajduje się znacznie na południe od pierwszego otworu wentylacyjnego. Oznacza to, że lawa szła starymi kanałami, stopniowo mijając erupcje minionych stuleci i wyszła znacznie dalej na północ. Ale główne jezioro jest dokładnie tam, gdzie obraz satelitarny jest zaznaczony na czerwono. Jakoś tak się złożyło, że na brzegu tego jeziora NASA dostrzega jakieś anomalie termiczne. Nawet nie wiemy, co tam jest. Niektórzy użytkownicy dostrzegają kolejną wiadomość podczas transmisji na żywo. Kamerzysta filmujący wulkan nagle poczuł drżenie ziemi i zaczął nierealistyczne, nie szybko uciekać z planu, mimo nocy i stosów popiołu, z narażeniem życia. Innymi słowy, koleś przeraził się jakoś się czymś niedziecinnym, chociaż urzędnicy mówią, że wszystko jest w porządku. To nie wygląda ok, zwłaszcza w świetle wiadomości tego rodzaju. Orlando to Floryda, a Floryda to obszar lądowy USA, który najbardziej ucierpi z powodu tsunami atlantyckiego. Musiało się zbiegać wraz z zastrzeżeniem Zaostrzeniem się sytuacji na La Palma na Florydzie rozpoczęła się jakaś działalność militarna. Kolejna interesująca wiadomość pochodzi od użytkowników zasobu worldwide.earthdata.nasa.gov, który pokazuje anomalię temperatury na planecie niemal w czasie rzeczywistym, widoczne przez satelity w podczerwieni. I to na czerwono zaznaczone. Mimo że to wszystko jest w jakiś sposób powiązane, znowu że nowe otwory wentylacyjne na zdjęciach NASA nie są błędem programowym, ale prawdziwą tajną informacją, a Pentagon zaczyna coś w rodzaju ewakuacji niektórych najcenniejszych aktywów z Florydy. W tej chwili jest zdecydowanie za wcześnie, aby o tym mówić, a wszystko zostanie pokazane w ciągu najbliższych 24-48 godzin. To już się na pewno wydarzyło, albo i nie, trudno powiedzieć, każdy może to sprawdzić, bo to minęło kilka lat już. Jeśli jednak wstrząsy nastąpią, czyli nastąpiły w wyniku użycia broni tektonicznej, o której wspomniałem, w celu spowodowania katastrofy, która pomoże wielkiemu robotowi, to szanse powodzenia takiej operacji są znacznie mniejsze niż gdyby wydarzenia w La Palmie były czysto naturalne i miały charakter ręce Boga, bo człowiek wierzy, że Bóg rozporządza i bez względu na to, jak bardzo nieszczęsne drzewo La Palma zostanie wstrząśnięte, nic strasznego się nie stanie, jeśli nie zostanie to określone w scenariuszu świata przez wyższe moce. Dowód na plany elity, by zniszczyć świat przez tsunami na La Palmie. Gra video z 2009 roku. I tu jest link. I tu można wykorzystać jeszcze scenariusz Zacharowa. To też coś takiego, co Rosja, Sowiecki Sojusz bardziej chcieli zrobić i na jakiej zasadzie, to może i to te mroczne siły również z tego samego chciały korzystać. Pomożemy ci, co spowoduje całkowite zniszczenie naszego świata. To La Palma, jedyna z Wysp Kanaryjskich, raj dla turystów, miłośników słońca. Wyspa nam odpowiada ze względu na istnienie na niej wulkanu Cumbre Vieja.
Połamane zachodnie zbocze wulkanu pokryte jest pęknięciami i pęknięciami, w których nagromadziła się woda. Teraz czas na zabawną część. Ostrożnie umieszczając kilka bomb w precyzyjnie wyliczonych miejscach, wykorzystamy wybuchy termojądrowe do podgrzania wody, aby natychmiast wyparowała. Jeśli dobrze pamiętasz swoje lekcje fizyki, wiesz, że tak szybkie parowanie ogromnych objętości wody może wytworzyć ciśnienie wystarczające do zmiażdżenia delikatnego boku wulkanu i zapadanie się do oceanu. Czy wiesz, co będzie dalej? Tsunami o wysokości 200 metrów, to już jest bardzo wysokie, przeleci przez Atlantyk z prędkością samolotu i uderzy we wschodnie wybrzeże USA. Nowy Jork zniknie z apokaliptycznym potopie, zbierając ze sobą samozwańczych władców świata, którzy teraz kłócą się w swojej ślepej niekompetencji w siedzibie ONZ. W rezultacie próżnia władzy zostanie wypełniona przez naszych zwolenników, w których niektórzy czekali dziesięciolecia, aby znaleźć się na kluczowych pozycjach. Przejmą kontrolę nad wszystkim i poprowadzą ludzkość do nowego złotego wieku. To by było raczej wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do zo!